Świstak Filip i Prozurakowa Inkwizycja. <laughs> O mój Boże, ten bluzka jest wszystkim tutaj. <laughs> Tom i Jerry? O nie, czy to jest... Dzień 251, nadal nic nie podejrzewają. Czekaj, co? <laughs> Ty, ale chwilę mi to zajęło. Oj, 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 oj. Ale mi się podoba. Ej, to jest zajebiste. Naprawdę przeogromny szacun, bo to jest zajebiste. Siema prozuraki wy moje i nowe osoby, które mnie dopiero poznają. Jestem animatorem, jestem grafikiem, jak zwał, tak zwał. Witam was na kanale Prozure. Jeżeli jesteś tutaj nowy bądź nowa, zostaw subskrypcję, dołącz do ekipy, bądź dzisiaj oglądamy wasze prace, wasze memy i nie wiem co jeszcze waszego z Discorda Prozuraki, na którego was serdecznie zapraszam. Link macie w opisie. Dołączcie do ekipy, zasubskrybujcie, zostawcie łapę i tak dalej, i tak dalej. Bez zbędnego gadania, ja zakładam słuchawki i lecimy oglądać wasze zabawki. Chciałoby się zrymować, ale idziemy oglądać wasze fanarty i kreatywne prace. No i memy, lecimy! Kurde, jest północ, a ja nigdy tak smooth nie nagrałem początku chyba, nie? Muszę nagrywać w nocy. Sorry sąsiedzi. Słuchajcie, odcinek już któryś z kolei, więc niestety no, kubek z kawą pusty, ale lecimy, nic się nie dzieje, lecimy sobie na memy na początek, żeby się trochę pochichrać, a potem, <laughs> no i dobra, od tego miejsca możemy gdzieś mniej więcej zacząć, a potem lecimy na fanarty i pewnie sprawdzimy sobie dzisiaj też trochę kreatywności. Obiecałem wam, że przeglądy będą co tydzień, jak zwykle się wszystko rozkraczyło, ale <laughs> prawie mamy 15 tysięcy osób, więc słuchaj, jeżeli naprawdę jeszcze nie jesteś na naszym serwerze, zobacz, 14 928, podejrzewam, że jest jeszcze więcej na regulaminie, 14 929 idealnie, więc jak chcesz być przed 15K, to wbijaj na serwer, dołączaj i chwal się swoimi rzeczami. Dobra, lecimy na memy i będę wam przeklikiwał te najlepsze. <laughs> Bober, kiedy zobaczyłeś siebie na przeglądzie Discorda, jak Prozu przewijał do góry, ale ci nie pokazał. Proszę bardzo, Bober, Katarzis, jesteś teraz na odcinku. Niżej mam w ogóle od Keksa, what, ile jest reakcji, bo <laughs> Sosna wstawiła fanart mój, cienie, nie lubię ich. Jakiś Max Fioletek napisał ładne, gdzie u nas jest zablokowane pisanie bez dodawania rysunków, czy tam postów z grafiką, więc ciekawie się działo, bot się musiał wywalić na chwilę. Od Kał mamy nikt, influencerki na Instagramie, <laughs> klasyczek. Gdy babcia znowu nie wyłączyła flesza w telefonie przed zrobieniem wam zdjęcia. Oj, tak, tak, to jest, tego się boję. Tutaj może być z tą miną tyle memów, że... Embrace it. Idziemy zobaczyć, co tam jest. <laughs> Zdjęcie albumu z wojny w Wietnamie. Chroł, dziękuję ci bardzo. Dzień 172, dalej nic nie podejrzewają. Oczywiście nie śmiejemy się z sytuacji, tylko z mema. Please YouTube administration, we are not doing anything right here. I przepraszam, mem jest od czerwonego jaszczuro smoka. Od Chroł mamy wyżej, który też jest chyba dobry. Ech, no tak. <laughs> Tak jest. <laughs> Oj. Tu mem od Flowy i widzę, że użytkownik jest biały, czyli dostał bana. Oj, się przeskrobało, ale mem jest dobry, bo Prozurek, gdy po 200 odcinku głuchego telefonu z animatorami Prozuraki dalej chcą Draw My Life. Żadnego k***a szacunku dla mojego wyrazu artystycznego, tak jest. <laughs> O Jezu. Kto widział kiedykolwiek kreację tego człowieka, to jest po prostu objawiony. Myku tyle reakcji. Oj, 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 oj.
Tom i Jerry? O nie, czy to jest... Nie musiałem oglądać do końca, żeby wiedzieć, jak to się skończy, ale jakoś kurde podkusiło. No. <laughs> Jesteście chorzy, ja nie będę nic nawet mówił, nie? <laughs> Sky wrzucił. Nudź się, zrób emotki, które Prozu pochwali na odcinku. Inni po zobaczeniu tego zaczynają też robić emotki. <laughs> No true Sky, no. Ale twoje były już w kilku odcinkach i naprawdę są tak dobre, że dalej je wykorzystuję, więc masz się czym chwalić, bo naprawdę duma, spoko robota. Iku tutaj widzę skradzionym memem, ale dobra, załóżmy, że to jestem ja. O, nie mogę wcisnąć Draw My Life do mojego grafiku. <laughs> Mamy gry, praca i jedzenie. Był moment zawahania, ale jednak... Słuchajcie, no kanał gamingowy też jest ważny, to jest dalej... No dobra, nie mogę wykrztusić z siebie, że to jest praca, bo to byłoby kłamstwo, ale... Taki maluteńki prostokącik tutaj jest na Draw My Life, obiecuję. <laughs> Co to jest za mina? Misiek, kiedy chcesz sobie zjeść koperek, a tam w środku jakieś lody. Jaki zniesmaczony. O mój Boże, ej, ja mam takie czasami etapy na tej chorobie, że potrafię schudnąć 10 kilo i potem przytyć 10 kilo i tutaj chyba byłem, mam nadzieję, troszkę pulchniejszy niż teraz. O mój Boże, upadek człowieka na tym memie, naprawdę. <laughs> Ile reakcji w ogóle, <laughs> masakra. Mamy mema od Crow. Mama, mamy dobry internet w domu. Internet w domu. Lecimy dalej. <laughs> Tu nie trzeba dodawać komentarza w ogóle. <laughs> To jest śmieszne. Macie to. Inky Wante, oczywiście Can You Feel My Heart na głośniku. <laughs> Nie? Macie niżej. <laughs> Inky Wante tymczasem best of prozure. Nie, nie, nie. Nie, nie zmusicie mnie, nie zdradzę, kim jest ten człowiek. O Jezu, ale pozdrawiam cię, mordo, pozdrawiam cię. Dzień 251, nadal nic nie podejrzewają. Czekaj, co? <laughs> Ale chwilę mi to zajęło. Oj, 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 oj. O mój Boże. Ale musiałem mieć piękne oświetlenie wtedy. <laughs> Ale jak pięknie wpasowany, ty. No co, no byłem tam. Tak, dlatego nie ma Draw My Life, słuchajcie, no robię ważne rzeczy, jak widzicie. Po pracy ratuję kraj. Prozu Sas, tego się trochę boję, ale już wiem, do czego to zmierza. Już w ogóle nie wiem, co to jest za mina tutaj przerobiona, ale okej.
Amogus.
Tak jest. Dzięki za mema, leżak. Od Wernamy mamy, dobra, mam tabletę co narysować, Garbor zapytał, mnie, okej, a to jest niżej od Rickensa i <laughs> duże, niektóre widzą ma dużo reakcji, czekaj, dobra. Dobra, mam tabletę to co narysować. Mnie, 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 mnie. Automatycznie sterowane bobry z plasteliny. I to jest człowiek, Rickens jest gościem, który dawał najbardziej p***ne pomysły na rysowaniu komentarzy. Ja to wiem, Rickens. Jest jednym z tych gości. I to jest dobre podejście, takim się rozwijacie, nie? Chcę zobaczyć te pieprzone bobry. Jak następnym razem będą bobry na kreatywności, to je obejrzę. Teraz zrobicie, wytnijcie to i zrobicie z tego mema, jak tego nie zrobię. Wiecie, ja wiem o tym, ja wiem o tym. Postaram się nie zapomnieć, moderacja mi przypomni. Jak będzie dostatecznie dużo tych pieprzonych bobrów, to zrobię jakiś konkurs. Nie wiem, coś napadło mnie, coś robimy. Dołączcie do Discorda. Jak nie jesteście na Discordzie, dołączcie do Discorda. Kał, mamy mema, Prozure odpala animata, komputer zgasł, przecież węgla <laughs> trzema wiadrami. Nie, ostatnio nie crashuję, ostatnio naprawdę, odkąd mam te sterowniki nowe, to coś tam się kurde pozmieniało, na plus, o dziwo, więc... Ale memik śmieszny. A my mamy odwetu, RTX off, RTX on, kurczę, keks. O, że ci się chciało, ty. Ciekawe, czy to rysunek, czy jakimś generatorem, ale creepy, ale fajne. <laughs> Orles dodał <laughs> statystyki w typową środę. Inki wpierdzielony między ludźmi online a wszystkimi. Nie wnikam, co tam się stało, nie było mnie wtedy. Widoczne zakłopotanie. Dobra, słuchajcie, wystarczy, lecimy na fanarty, bo jestem ciekaw, co się tam nagotowali, żebyśmy jeszcze zahaczyli o kreatywność. Dobra, Prozu Pingwin od Pengwina pięknie otwiera nam fanarty. <laughs> Kurczę, nawet nic nie będę mówił. Agent FBI podbił stawkę do Pikachu z brodą. Lecimy dalej. Axlex mamy fanarta robionego na telefonie. Bardzo przyjemny, dziękuję. W ogóle włosy mi się tu układają w serduszko, nie wiem, czy to widzicie. Tutaj cała ekipka od Axlex jest, wszyscy są, zobaczcie, wymienieni. Proszę bardzo. O mój Boże, Syfciu tutaj jest nawet. Kurde, no powiem ci. U Otwiszy mamy prozurę w czerni. Bardzo spoko. Tylko okularów nie ma. Mógłby być ten błysk, nie? To urządzonko z błyskiem w ręce, byłoby spoko. Prawdziwe oblicze Prozura I love herbata? Nie, nie znam gościa. Widać, że zblazowany <laughs> jakiś. Ciekawa kreska, taka pokręcona. Widziałbym komiksy w tej kresce. Winanis, czas ratować Boga fanartów. Bardzo dobre, jak zawsze zresztą. Czekajcie, bo do mnie doszło, że te fanarty widzieliśmy. Już widzieliśmy tego fanarta od Dreszci, widzieliśmy właśnie fit Prozura. <laughs> Nie wiem, czy wam pokazywałem, ale macie. I odtąd dopiero są nowe fanarty. Dobra. Sosna, cienie nie lubię ich, czyli to, co było na memach. Kurczę, ale ładne. Jakież to ładne, oczywiście mam Milkę. I taki wyszczuplony tu jestem elegancko, zobaczcie. Bardzo ładny Sosna, zresztą ty wiesz o tym, że ja bardzo lubię twoje prace. Twoja stylowa mi się bardzo podoba generalnie do tych rzeczy i dużo prac twoich rzuciłem też na Instagrama, byłaś na odcinkach, nawet jako kamerkę zrobiłem.
Śpiącego prozurę, więc no dobrze to robisz. Koteczka Bernamy poddaje się, o kurde, tu jest dopiero cała ekipa. Wyłożony na nodze i git. Inuś, okej, jest oczywiście best of prozuraki. No, nieźle, nieźle, kurczę. Koronka Wantego tu nawet jest na piórku. Od treści mamy, bardzo przyjemny. Tutaj mamy od Majku wybitny fanart, od razu mi się kojarzy ta miniaturka z Dream in a Nutshell, ale tutaj co to jest? Pan Queen. Pan Queen w końcu po chyba 2 tygodniach, okej, fantazji, moderację. Co ty gadasz? Prozurę, wszystko co narysuje pojawi się. Jedyny haczyk jest taki, że nie może narysować... Haczyk chyba przez samo H. Nieważne. Narysować takie same rzeczy dwa razy jednego dnia, okej. Inki może przywołać potwory, ale im więcej ich przywoła, tym bardziej on sam staje się demonem. Dobre. Alan jest pół... <laughs> Jezus, chciałem przeczytać to. Chciałem przeczytać przez chwilę S-Worda, okej. Jest pół slimem, więc może zmienić się albo w kilka małych ludków, albo w jednego potężnego. Ależ przekminione. Aż odpalam w pełnym ekranie, żebyście to mogli docenić. Zobaczcie. Zajebisty motyw z kolorowymi, nie wiem, czy to są farbki, markery, cokolwiek na moim przedramieniu. Oczywiście jest rękawiczka i wielkie pióro. Inki jest prześwietnie zrobiony. Chryste, ten demon. Rose też jest świetnie zrobiona. Kurczę, no jest to przekminione. To jest na przekminie. To jest naprawdę, naprawdę na przekminie. <laughs> Ale mi się podoba. Ej, to jest zajebiste. Naprawdę przeogromny szacun, bo to jest zajebiste. Naprawdę dobra robota. Szacun, przemega szacun z mojej strony. Naprawdę dobra robota. Jeszcze serducho. Tu od Huberta mamy emotki. Ja widziałem już więcej tych emotek, bo mi wysyłali chłopaki, więc bardzo dziękuję, Hubert. Nawet o tym mówiłem na odcinku. Świetna robota. Evelyn na papierze, zobaczcie. Kurde, ciekawe. Ale mam martwe oczy, przez to, że są całe czarne, nie? Ciekawie, naprawdę ciekawie. Fajnie, że tradycyjnie też. To od Wyder Moody mamy całą ekipę po raz kolejny, ależ dobra stylowa, ciekawa, takie pomarszczone jest to wszystko dziwne. Lubię coś takiego, naprawdę lubię coś takiego. To jakie piękne! Od użytkownika Daszek Daszek. Shift 6, Shift 6 po prostu. Ale zajebiste, to mi się bardzo podoba. Jest bardzo delikatne, ale świetne. Nadawałoby się śmiało na jakiś awatar gdzieś. Nawet nie wiem, czy sobie nie ustawię tutaj, albo na kanale gamingowym. Ej, myślę nad tym. Bardzo dobre. Tutaj kontynuacja historii fantasy, tym razem siedzę na smoku, okej. Dreszcze mi tutaj narysowała opętanego przez kawę. Wygląda, jakbym był Garą, nie? Bez kitu, powinienem być jak Gara w Naruto, tylko ja zamiast piasku miałbym właśnie kawę, nie? Ziarna kawy by się wysypywały. Formowałyby się w takie meteoryty czy coś. Zajebisty motyw w sumie. Fajne, ciekawe też. Creepy, ale ciekawe, lubię takie rzeczy. Kurde, jak tak patrzę, to każdy zasługuje na docenienie. Lucyfr, zobaczcie, ciekawa stylowa, pixel artowa. Niżej. Niżej mamy Axoloti. Bardzo proszę, rysowałem to na telefonie rysikiem, nie chciało mi się cieniować. Też ciekawe. Duży mam nos, taki finaszo-ferbowy delikatnie, ale bardzo ładny. Mam myszkę w kieszonce. Kiedy Draw My Life? Dobra, no już wystarczy z chwaleniem <laughs> każdego w takim razie. Nie no, bardzo dziękuję, Dziwak. Dziwak Imp. Kati też bardzo ładne, zobaczcie. No to wszystko można, ja nie potrafię nie docenić, nie? Firo, świetne. Ramenix, świetne, dawno mnie tu nie było. Witam cię z powrotem w takim razie. T-Rax, też, ale fajne, to delikatne, bardzo mi się podobają takie rzeczy. W ogóle ja bym widział takie coś w animacji, bo to delikatne jest, a bardzo przyjemnie by się tym ruszało, mam wrażenie.
<laughs> Kawengan. W rogu prozu, aby było no scam, to nieźle. O kurde, Hubert, czyli chłop od emotek. Co ty dajesz? Ale zajebiaszcze. Ale fajne, ty. To jest genialne, ale fajne. W ogóle w klimacie tego fantasy dalej mam wrażenie utrzymane, bo bardzo, bardzo podobnie jestem ubrany i tak dalej, ale aż mi się gęba otworzyła, ale bardzo, bardzo, bardzo ładne, bardzo ładne. Mam vibe z Dragon Ball Super, gdzie oni tam się trzaskali właśnie na tych wyspach latających, rozwalonych już skałach i tak dalej. Mega. Dziobako Zurę od Misia Kudłatka, w sensie... Mam <laughs> brodę. Już chciałem mówić, że to nie jestem ja, bo nie mam brody, ale mam, no to jeszcze tylko grzywkę dodać i... Co ja mogę? Nic nie mówię. Tu mamy jeszcze wszystkie emotki od Huberta, tak jak mówiłem, już pokazywałem na odcinku. Świetna robota, stary, naprawdę świetna robota. Dużo pracy. Pokazywałem też ekipie animatorów na Discordzie i chwalili cię. Świstak Filip i Prozurakowa Inkwizycja. <laughs> O mój Boże, ten bluzka jest wszystkim tutaj. <laughs> On jest wszystkim na tej pracy. Ale fajna stylowa Inki, to jest w ogóle taka... Uwaga, best of Prozuraki w słoiku. Cholera wie co, pucha Pandory. Ciekawe podejście do tematu, naprawdę. Tu jest od Keksa już wspomniana wcześniej praca. Jest to rysowane jednak, bardzo fajne, no. Ciekawie poteksturowane. Creep jak tylko się da, ale interesujące. Od Katie mamy, ale uroczo, to prawda. Dobra, Jerry dowalił do pieca, myślę, że lecimy na kreatywność, jeszcze posprawdzać <laughs> trochę prac, bo już naprawdę nie mam siły na te fanarty. Co to za shitpost? Pikachu z brodą. Bulbazaur z brodą, chłop po prostu <laughs> dziobako zurę, a to już jest next level shitpostu. <clears throat> Tutaj niestety jak zwykle nie za długo, ale zobaczymy sobie coś ciekawego. Hebula, fajna naklejka z jakimś kurczę, wygląda jak wieloryb albo jak ptaszek, bardzo fajne. O, sosna i kurczę jakiś lizardman. Ale mam vibe ze Skyrima albo z Obliviona, jakaś rasa jaszczuroludów, mega spoko. Shibio the Dragon, szybka praca bardzo, widać, szkic. Troszkę za szeroko głowa, za bardzo wyciągnięta, ale poza tym bardzo spoko. Uuu, Gentleman, tu widzę inki przekleił. Bardzo przyjemny doodle. Szmajson tutaj dodał, kurczę, widzę pixelarcik, ale spoko wygląda też, bardzo ładnie skompletowane, jeżeli chodzi o kolorystykę. No, spoko jest, bardzo ładnie, szczególnie w pomniejszeniu ładnie wygląda. Uuu, animacja od T-Rexa, no poka, jestem ciekaw. Bardzo szybkie przejścia scen. Spoko. Odbicie piłki za wolne, to obkręcenie tutaj mega spoko. Tylko kreski się ruszają, a zobaczcie, jak fajnie dynamikę nadaje, nie? Że ona się obraca tak. Ło. Mega spoko. Przy tym odbiciu tylko bym szybciej to zrobił. Pyk, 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 pyk. Żeby nadać jej prędkość. Poza tym spoko. Od Darekiu mamy jakąś japońską wioskę. Bardzo to okej. Fajnie, bo tu od razu widać kwitnące drzewo wiśni. Albo coś pieprze głupoty, ale od razu mi się z tym kojarzy. O, dinozaur Pimpuś, Vipek fanartu dla Proza, już widziałem, już spalony. Dobra, to w takim razie nie oglądam więcej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Ja byłem Prozure, wy byliście wy, mam nadzieję, że Prozuraki, jak jeszcze nie subskrybujesz kanału, subnij kurczę, walnij suba, walnij lajka, możesz skomentować, kto zrobił najlepszą pracę, twoim zdaniem, najlepszego mema, kto zasługuje. W ogóle chcę zrobić taki kącik odbanowanych niedługo, albo z przeglądu zbanowanych, może sobie z wami pogadam, może zrobimy jakiś taki kącik waszych wypowiedzi na temat serwera. Zobaczymy jeszcze, co z tym zrobię, ale chciałbym jakoś to poruszyć niedługo. Hashtag I love coffee do komentarza, zawsze przypinam serduszka. Dzięki, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30. Cześć!